Powitać, powitać. Dzisiaj postanowiłem spędzić nockę pod chmurką w takim miejscu, które tutaj widać. No ktoś tutaj już był, widać jakąś działalność niestety ludzką. Tutaj taki widok. Jeszcze raz, tak dookoła. Blisko domu, 2 km, nie trzeba daleko wyjść, ale chodzi o to, że dzisiaj będę testował nowy namiot. A rozbijemy go gdzieś tutaj w tym miejscu. Trochę szyszek wyzbierałem, działamy dalej. Z racji tego, że blisko domu, trochę sprzętu wziąłem do zabezpieczającego. Dajemy najpierw taką folię. Rozkładanie cały czas w toku. <clears throat> Jednoosobowy namiot. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobrze, mamy to. Na razie w takiej postaci. Bez odciągów, coś takiego. Działamy dalej. No taka pomału powstała kopuła, czy tam kształt namiotu, zwał jak zwał. Ale chodzi o widoki. To teraz tak. Sprzęt jest, namiot jest rozbity, rozłożony w takim terenie. Udało się. Dwie modyfikacje. Producent tego nie przewidział. Takie coś tutaj. I z drugiej strony też taki odciąg. To, co tam gdzieś w internecie inni użytkownicy tego typu namiotów pisali, to właśnie to jest potrzebne. Zresztą też sam miałem z Decathlonu inny namiot. Też coś takiego zastosowałem i jest ok. Wagowo to tam parę gram, ale jakby padał deszcz, to przynajmniej tropik nie będzie dotykał części sypialnej. To pomału się wprowadzamy do nowego namiotu. On jest testowany dzisiaj po to, żeby we wrześniu został użyty do celu przejścia głównego szlaku Gór Świętokrzyskiego Kuźniaki-Gołoszyce.
W środku to tak mniej więcej wygląda, pomału. Jednoosobowa jednostka nocująca w terenie, ale trochę miejsca jest. No, gorzej jak się ktoś trafi na szlaku z potrzebą nocowania. Generalnie odnośnie parametrów tego namiotu to może być ok. Udało się tam schować już w miarę opróżniony plecak 75 litrów. Śpiwór się rozkompresowuje. Jest ok. Zobaczymy. Zobaczymy, co noc przyniesie. Temperatury. Już. I może jeszcze raz taki dookoła widok. Może nie dookoła, bo z tyłu to cementownie to popsułyby ten widok. Ale nie trzeba daleko od siebie, od miejsca zamieszkania odjeżdżać, żeby podziwiać na przykład takie widoki.